Cześć, wierzę, że uda mi się to zrobić trochę w amerykańskim stylu, ale z naszą polską wysoką jakością. Jestem na strzelnicy. Myślę, że w Stanach mogą takiej pozazdrościć, Max Shooting. A jestem tu po to, by może nie certyfikować, ale sprawdzić to, co zrobili specjaliści przed nami. Mamy kilka par, nawet kilkanaście par okularów. Te okulary nazywają się, słuchajcie, okulary taktyczne O P C Jet, no i Naval. Z mojej strony, jak zobaczycie, z jednej strony jest Naval, z drugiej jest O P C. Za chwilę oddamy kilka strzałów i zobaczymy, czy to, co zrobili, tak jak powiedziałem, profesjonaliści w laboratorium, to czy się sprawdza na strzelnicy. Poza tym, że wierzę, że wytrzymają strzały, to mają niesamowicie fajny design, kilka kolorów, odcieni. Przede wszystkim nie tylko na strzelnicę krytą, ale też na strzelnicę otwarte, gdzie jest dosyć mocne słońce, ale też można strzelać w nocy, no bo będzie też szybka całkowicie otwarta. Jeżeli dostaniecie takie okulary w takiej torebce, to znajdą się w nich nie tylko okulary, ale i fajne opakowanie do tych okularów. Nie ma ściemy, O P C i Naval. W takim opakowaniu, jeżeli ktoś z Was ma okulary, będzie miał od razu możliwość montowania szkieł okularowych do tego, by móc sobie dalej komfortowo strzelać. Losowo, i to serio losowo wybierane okulary. Tak jak Wam powiedziałem, w środku jest certyfikat. Są okulary. Dajmy na to, w tych ja będę strzelał. A więc będę strzelał w okularach z przeźroczystymi szkłami. Eee, drugie okulary. Proszę bardzo. Pokażę Wam z bliska, jak sobie wyglądają teraz przed strzelaniem. No, najważniejsze jest y, Naval, no jest O P C. Strzelać będziemy ze strzelby. Proszę bardzo. Amunicja. Operatorzy okulary mają dokładnie takie same jak ja. Słuchawki na uszy. No i co? Test fire. Było trochę głośno. Wygląda to tak. A z drugiej strony mamy, że są nieprzebite, a więc wytrzymują stronę. Położymy go tam i strzelimy do niego jeszcze raz. Nie, już do samej szyby. Test fire.
Jak ważne jest strzelanie na strzelnicy i żeby wszyscy mieli na strzelnicy okulary, jest to, co tutaj do nas przyleciało po strzelaniu. A więc wał robi swoje, jest tam guma, ale te rzeczy miękkie, takie przy strzelaniu ze strzelby, że jednak fizyka jest taka, że ta materia może rykoszetować. Dużo więcej kropeczek, ale jest tylko delikatne wybrzuszenie, a więc wzrok zostałby uratowany, nie?
No raczej nic by złego się nie wydarzyło.
A może chirurg miałby trochę, trochę pracy.
No, ale to na pewno nie w okolicach oczu.
Na pewno nie w okolicy. Także z czystym sumieniem podpisuję się pod tym certyfikatem. Jeżeli czytacie moje książki Ostatnie gryzą psy, to dobry sprzęt pomaga, żeby ten pies się jednak oddalił. Gdzie znaleźć okulary, to też znajdziecie na jednej ze stron, bo są tutaj sponsorzy, może nie sponsorzy, firmy, z którymi współpracuję i o O P C jest opisane co nieco więcej. Więcej. Pozdrawiam serdecznie. Myślę, że się nieraz spotkam na jakimś spotkaniu autorskim albo na jakiejś fajnej, konkretnej, profesjonalnej strzelnicy, tak jak ta.